W tę sylwestrową noc zabieram Cię na domówkę, a impreza sylwestrowa będzie miała miejsce u rodziców mojego męża. Więc jedziemy i za chwilę pokażę Ci, co tam na nas już czekało. A tam już kawka, bardzo pyszna, z nowiutkiego ekspresiku. No, bardzo pyszną kawkę mi zrobił tato mojego męża, wyśmienita, a mamusia poczęstowała przepysznym sernikiem, ale ten sernik był taki trochę inny niż ja robię, yy, taki ze spodem i z ciastem na wierzchu. Yy, jak to mama mówi, że to tarte ciasto, coś takiego, ale naprawdę jest po prostu przepyszny. Polewa na górze była z czekolady i z chałwy. Jejku, no niebo w gębie, naprawdę pychota. I w tym momencie już poczułam, że moją dietę trafił. Ale okej, umówmy się, że to jedna, jedyna noc w roku, jeszcze u rodziców mojego męża, więc mogę sobie pozwolić. I teraz to już się zacznie jazda bez trzymanki. Na stół wjeżdża kaczka, która była w całości, ale po drodze ktoś jej urwał nogę, bo wyglądała tak pysznie. Teraz łopatka z warzywami, coś na kształt gulaszu albo świeżonki, dokładnie sama nie wiem, ale to było wyśmienite. Moje dziecka są wszystkożerne, ale młody najbardziej kocha ryby, więc oczywiście babusia musiała mu zrobić karpia, no bo przecież wnuki są najważniejsze i ukochane, ale nie ukrywam, że sama podjadłam trochę tego karpia. No, ale mój najmłodszy był bardzo zadowolony, że karpia miał. Ludzie, a ten bigos, jaki on był pyszny. Ja w ogóle uwielbiam kapustę kiszoną w każdej postaci, ale ten bigos był naprawdę przepychota. Także nie ukrywam, że podjadłam tego bigosu dosyć sporo, ale obiecuję, że od jutra, czyli od nowego roku, dalej wbijam na dietę, na której nie ukrywam, że jem wszystko, ale w mniejszych ilościach, pilnując deficytu kalorycznego, bo to podczas odchudzania jest najważniejsze. No ale dzisiaj jeszcze muszę zjeść kawałek tej pięknie wyglądającej kaczki, nie za dużo, ale musiałam spróbować, bo mamusia mojego męża z domu by mi nie dała wyjść, gdybym nie spróbowała tej kaczki i bardzo dobrze, bo była wyśmienita. Rodzice mojego męża są naprawdę fantastyczni. Zresztą na filmiku ze Złotych Godów już Wam mówiłam, że mój mąż ma fantastyczną rodzinę, a rodzice są po prostu zarąbiści. I przy nich czuję się naprawdę, jakby to byli moi w sumie rodzice. I takich traktuję. Nigdy w życiu na nich nie powiem teściowie, tylko rodzice. Bo to są dla mnie tacy dodatkowi rodzice, na których zawsze, zawsze mogę liczyć. Moi mieszkają nieco daleko A przy sobie mam rodziców z wyboru, których kocham jak własnych. I absolutnie nie wstydzę się o tym mówić. Tutaj jeszcze dopcham się najlepszymi na świecie flaczkami. I tacy objedzeni, zadowoleni z mega imprezy, bo czas spędziliśmy bardzo, bardzo miło, powolutku i bezpiecznie wracamy do domu. A jak widać, zrobiło się zimowo, więc i ślisko na drodze. Także Wam wszystkim i sobie życzę bezpieczeństwa, noga z gazu, powoli, ale bezpiecznie dojedźmy do celu. Wszystkiego dobrego dla Was na ten nowy rok.